Pokażę Wam, jak robię starter do piwa. Do startera potrzebujemy malt ekstrakt. Ja używam Pilsnera, wodę i drożdże. To są płukane drożdże z mojej hodowli. Woda się zagotowała, a więc teraz wrzucam mój ekstrakt. Czas gotowania 15 minut. Ok, minęło 15 minut, a więc wyłączam palnik i teraz przenoszę do zlewu. Ekstrakt jak najszybciej schłodzić zimną wodą. Jak widzicie, cała piana, która na początku była, opadła na dno, a więc białko, które wytworzyło się, zostało przegotowane. Właśnie o to chodzi, żeby nie było tej piany. Także to jest tylko tyle, co z gotowania. Temperatura moich drożdży w tej chwili wynosi 22 stopnie, także przelewam mój starter do słoiczka. I dodaję do niego właśnie moje drożdże. I teraz muszę je napowietrzyć. Do napowietrzenia używam takiej kostki. Jest to kostka od akwarium. I też pompka od akwarium. Możemy kupić magnetyczny system, który będzie kręcił i napowietrzał, ale moim zdaniem to jest zupełnie wystarczające. I tak ustawiając, będę napowietrzał przez około 15 minut. Ta część, która tutaj właśnie opadła, tego nie używamy. Używamy tylko ten płyn, który jest w procesie fermentacji. Porcja ta jest 50 gramów na pół litra wody. Jest to ilość na 10 litrów piwa.